Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
trzysta tysięcy subskrypcji obchodzi się tylko raz w życiu. Chyba że jest się ProJaredem. Chcieliśmy więc z tej okazji przygotować coś wyjątkowego. Gdy nasz sponsor, sklep OleOle, zasugerował, żebyśmy wykorzystali tę możliwość do stworzenia jakiegoś fajnego projektu, jak mogliśmy odmówić? Dostaliśmy wolną rękę w zaprojektowaniu gadżetu unikatowego i choć koncept rockbando wozu telepie mi się w głowie już od lat, to chyba jeszcze do niego nie dojrzałem. Zresztą bardzo chcieliśmy, by projekt ten nie był jakąś formą samouwielbienia. Mamy przecież idealną okazję, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym. Tak więc ustaliliśmy, że z okazji trzech stów z K na końcu zbudujemy unikatowy automat do gier, a potem przekażemy go na charytatywną aukcję. Ale potem przyszła refleksja. Choć pomysł był solidny, to po pierwsze mało oryginalny, a po drugie automat super, ale liczba osób, która ma miejsce w domu na małą szafę, jest pewnie dość ograniczona, co zmniejszyłoby potem pulę chętnych do wzięcia udziału w aukcji. Koncept ewoluował więc z dużego automatu na tak zwany bartop, czyli dokładnie to samo, ale z uciętym spodem, by można było taki obiekt postawić na stole, czy jak wskazuje nazwa, barze. Wielokrotnie mniejszy, ale funkcjonalnie identyczny do pełnowymiarowej maszyny, no i zdecydowanie prostszy w transporcie. Okej, pierwszy problem rozwiązany, ale to wciąż po prostu automat, nic czego nie zrobiono by milion razy. A co gdyby zamiast automatowych flaków wsadzić do środka Nintendo Switcha i zrobić ze zwykłej maszyny olbrzymi dock dla tej konsoli? To był nasz moment eureka. Dwuosobowy automat do grania w fantastycznego Cupheada. Jest to gra dostępna na Switchu i której sterowanie idealnie sprawdzi się na automacie. Realizacja miała polegać na tym, by gracz, wkładając konsolę do doku, automatycznie uruchamiał automat do gier. W dowolnym momencie konsolę można wyjąć, by kontynuować zabawę na małym ekranie, bądź wpiąć do doku i bawić się na automacie. Oczywiście nie jest to proces sprowadzający się po prostu do włożenia Switcha do obudowy, więc by upewnić się, że projekt taki zadziała, zamówiłem dwa przewodowe pady dla konsoli, rozebrałem je na części i sprawdziłem, czy przerobienie ich pod automatowe przyciski i joysticki będzie procesem wartym świeczki. Na szczęście model pada, który wybrałem, jest na tyle prosty konstrukcyjnie, że wyprowadzenie odpowiednich kabli z jego P C B było bajecznie proste. Spodziewałem się dużej ilości lutowania, ale okazało się, że od niemal każdego przycisku wyprowadzone jest gniazdo, do którego wystarczy wetknąć kabel. By utrwalić połączenie, zalałem je odrobiną gorącego kleju.
W międzyczasie wraz z Neko pracowaliśmy nad przygotowaniem profesjonalnych grafik do umieszczenia na naszym powstającym automacie. Dla szybkich wizualizacji umieszczałem je na prowizorycznym modelu trzy D, ot tak, by mniej więcej ogarnąć, z jakim schematem kolorów będziemy chcieli pracować. Gdy byliśmy pewni, że to ma szansę zadziałać, grafika poszła do drukarni zajmującej się nadrukami na automaty, złożyliśmy zamówienie na wykonanie drewnianych elementów urządzenia i wyruszyliśmy na polowanie na pozostałe części. Oczywiście potrzebne było serce systemu, tak więc kupiliśmy nowiusieńką konsolę Switch, która będzie częścią charytatywnej aukcji. Podczas testowania będę używał własnego Switcha, by zwycięzca mógł cieszyć się fabrycznie nowym urządzeniem, nieskalanym paluchami youtubera. Niełatwy okazał się dobór monitora. Dzisiejsze standardy zaczynają się od około dwudziestu jeden cali, podczas gdy maszyna przyjmie maks dziewiętnaście. Dobranie ekranu, by spełniał wszystkie wymagania, chociażby w kwestii rozdzielczości, złącz czy montażu ściennego, nie było proste. Wybór padł na ekran z wyjściem V G A wspierany przejściówką z H D M I. Plusem tego rozwiązania było natomiast, że rozdzielacz taki ma również wyjście jackowe, co szczęście w nieszczęściu pozwoli łatwo przesłać sygnał audio bezpośrednio do głośników automatu. Z resztą komponentów nie mieliśmy większego problemu. Nareszcie nadszedł wielki dzień, gdy wszystkie potrzebne części znalazły się pod naszym dachem i mogłem przystąpić do najbardziej stresującego momentu – konstrukcji, a w szczególności równego aplikowania olbrzymich naklejek. To mój kryptonit. Szczęśliwie proces ten poszedł w miarę bezboleśnie. Naklejki wykonane były z wysokiej jakości laminowanego winylu zapewniającego świetne profesjonalne wykończenie. Maszyna zaś wycięta została przez ekspertów z Bitcade, bo choć w przeszłości zdarzało mi się konstruować na własną rękę, to biorąc pod uwagę zastosowanie chciałem, żeby wszystko wyszło jak najlepiej. Przy okazji montowałem również tak zwany T-molding, czyli listwy wykończeniowe w kształcie litery T. Aplikuje się je używając gumowego młotka i choć nie wymagają w ten sposób kleju, dla trwałości zastosowałem go skromnej ilości na końcówkach, tak na wszelki wypadek. Obklejone i przygotowane do akcji elementy mogłem zacząć składać w jedną całość. Ale najpierw sprzątanko. Wziąłem się za montaż panelu kontrolnego. Najlepiej zrobić to w pierwszej kolejności, bo męczenie się z tym po złożeniu obudowy nie należy do najprzyjemniejszych. Jeśli nie robiliście tego nigdy wcześniej, to proces jest stosunkowo prosty. Mocujemy przyciski za pomocą nakrętek i nakładamy na nie switche. Te mogą mieć dwa lub trzy kontakty. W przypadku przełączników dwukontaktowych nie ma różnicy, gdzie wepniemy który kabel. Kable są natomiast dwa.
Jeden, zazwyczaj w formie łańcucha, nazywanego też daisy chain, to przewód neutralny. Jednym takim kablem łączymy ze sobą wszystkie przyciski i odprowadzamy je do gruntu kontrolera. Dużo więcej zabawy będziemy mieć z drugim typem przewodu. Te doprowadzają sygnał z kontrolera do przycisku. Każdy przewód odpowiada innemu guzikowi. W ten sposób zamykamy obwód. Impuls rusza od kontrolera do przycisku i wraca przez łańcuch z powrotem do pada. Tu spędziłem sporo więcej czasu, próbując ustalić, który przewód przypisany jest któremu przyciskowi, choć na szczęście nauczony doświadczeniem przygotowałem sobie małą ściągę. By skończyć montowanie okablowania, musiałem zacząć powoli składać automat do kupy. Niektóre przyciski znajdują się na innych panelach i by dosięgnąć je przewodami, warto było mieć je w jednym miejscu. Konstrukcja spajana jest małymi plastikowymi bloczkami, w które wkręcone od środka są pozostałe komponenty. W ten sposób z zewnątrz nie są widoczne żadne wkręty. Nareszcie byłem gotów, by sprawdzić, czy nic nie popsułem. Wpinając się bezpośrednio do portu U S B Switcha, sprawdziłem, czy moje nowe panele działają jak należy i na szczęście wszystko ruszyło bez zarzutu i to za pierwszym razem. Tego to się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się również, że śruby mocujące dla panelu VESA będą zbyt krótkie, więc tę część montażu musiałem tymczasowo opóźnić w oczekiwaniu na dłuższe. Na razie więc skupiłem się na kompletowaniu obudowy, choć montaż denka przez plątaninę kabli nie był wcale taki prosty. Zainstalowałem również głośniki w odpowiednich im gniazdach i połączyłem, po czym dolutowałem przewody. Tyle mogłem zrobić bez montażu ekranu, więc w międzyczasie usiadłem do Fusion trzysta sześćdziesiąt i wymodelowałem mały stojak na dok dla Switcha. Chciałbym, żeby szczęśliwy nabywca mógł wedle uznania wyjmować i wkładać dok z automatu, więc wymodelowałem jedynie prostą kieszonkę. To ciężkie, parunastokilogramowe urządzenie, więc zakładam, że nikt nie będzie go obracał do góry nogami. Kieszeń nie musi więc zawierać żadnych mocowań, ot po prostu zapobiec ślizganiu się konsoli. Następnego dnia montażu, gdy dotarły już wkręty, pozostało mi jedynie modlić się, by nic więcej po drodze nie poszło nie tak. Przede mną jeszcze instalacja ekranu, wzmacniacza audio oraz spięcie wszystkich systemów z dokiem i zasilaniem, mając przy tym nadzieję, że wszystko to będzie chciało ze sobą działać. Domyślałem się również, że moje niestandardowe brytyjskie gniazdka nie ucieszą potencjalnego posiadacza systemu, więc w miejsce kabla z dziwaczną wtyczką zamontowałem trzyżyłowe złącze C czternaście, znane każdemu użytkownikowi pecetów. Dzięki temu z tyłu wpiąć można standardowy polski przewód i nawet wyłączyć wszystkie komponenty jednym stryknięciem guzika.
Nowy zestaw wkrętów do ekranu nie pomógł. Tył wyświetlacza był zaokrąglony i nijak nie chciał współpracować z płaskim stelażem. To też zrezygnowany, rozebrałem po prostu zad monitora i tak założyłem go już bez problemów. A to oznaczało, że maszyna będzie mogła wreszcie nabrać kształtu. Z frontu zainstalowałem wyświetlacz i warstwę pleksji. Na tę nakłada się zazwyczaj grafikę, która maskuje szczeliny między monitorem a obudową, ale ja zostawiłem ten obszar tymczasowo goły. Nie byłem pewien dokładnej pozycji wyświetlacza, a nie chciałem zasłonić źle wymierzoną grafiką. To coś, czym zajmę się w przyszłości oddzielnie. Reszta elementów to już praktycznie formalność, druga ściana automatu i podokręcanie reszty wkrętów do podstawy. Na sam koniec zostawiłem sobie instalację panelu zadniego, który zakrywał będzie plątaninę przewodów. Teraz już tylko trzeba to połączyć w jedną całość. Konsolę pozostawimy w stanie fabrycznie nowym, ale niestety z kartonu pożyczyć musiałem zasilacz oraz dock. Do niego wpiąłem przejściówkę z H D M I na V G A oraz zasilający ją kabel U S B, no i wypakowany właśnie zasilacz, by dostarczyć mu moc. Kabel wideo podłączyłem do monitora, jak i zasilanie do umieszczonego w środku rozebranego wcześniej przedłużacza. Z drugiej strony doku wpinają się rozbebeszone wcześniej kontrolery stanowiące panel sterowania. Na razie nie mamy jeszcze dźwięku, tym zajmiemy się za chwilę, ale w tym momencie chcę tylko sprawdzić, czy wszystkie złożone elementy działają i są na swoim miejscu. W takiej formie nasz niegotowy jeszcze sprzęt powinien być już stuprocentowo sprawny. Konsola do doku, kabel do prądu i... pstryk! Działa! Wszystko działa i to za pierwszym razem. I to oczywiście nie tylko w Cupheadzie, automat obsłuży dowolną inną grę, której pozwoli na to uproszczone sterowanie bez gałek analogowych. No dobrze, to skoro wiem już, że nic nie zepsułem w trakcie montażu, czas domykać ten projekt. Dźwiękiem zajmie się dedykowany wzmacniacz, który wystarczy spiąć terminalami z tyłu. Prócz głośności umożliwia on kierowanie tonami wysokimi i niskimi, a także balansem lewego i prawego głośnika. Teraz już tylko posprzątać trochę w kablach, dołożyć zamek, przytwierdzić statyw na dock Switcha i system jest gotowy do akcji.
Nieskromnie stwierdzę, że jest to zdecydowanie najładniejsze urządzenie, jakie zbudowałem i jestem z niego wyjątkowo dumny. Tak dumny, że żal będzie się z nim rozstawać. Ale jednocześnie wiem dzięki temu, że jego nowy właściciel będzie z niego bardzo zadowolony. Jeżeli chcielibyście wejść w jego posiadanie, to za kilka miesięcy, gdy wystartuje akcja Gramytatywnie dwa tysiące dziewiętnaście, usłyszycie więcej szczegółów na ten temat. Ja w międzyczasie postaram się trochę dopieścić ten projekt, ukryć kable, by po otwarciu obudowy sprzęt wyglądał trochę bardziej estetycznie i profesjonalnie, znaleźć zastosowanie dla kilku przycisków, które na ten moment nie pełnią żadnej funkcji, choć kilka już wykorzystałem, na przykład lewy flipper pełni rolę wygodnego narzędzia do robienia screenshotów. I wniosek, jaki rodzi się po dobrych paru tygodniach planowania, zamawiania, główkowania i ostatecznie składania, jest taki, że kurczę, granie na automacie to jednak doświadczenie, którego nie można porównać z niczym innym. Nieważne, czy w środku znajduje się autentyczna Jama, Switch czy nawet Game Boy. To doświadczenie jest nie do zastąpienia. Jeszcze raz wielkie podziękowanie dla OleOle za możliwość zrealizowania tego projektu i dla was wszystkich za trzysta tysięcy subskrypcji. To dopiero początek naszej fantastycznej przygody z grami wideo.